Hejka, dziś przygotowujemy chrupkę domową do tortu. Jest to ta chrupiąca warstwa. Zamiast e, e, kupować na Allegro czy na innych sklepach e, francuską chrupkę, polecam zrobić e, samemu. E, niebawem wrzucę e, przepis, to będziecie mogły sobie same zobaczyć. Ja chciałabym Wam pokazać, bo ostatnio odkryłam oczywiście, dlaczego czasami te chrupki w torcie są zbyt twarde, nie chcą się kroić. No i odkryłam po prostu, że te chrupki u mnie i ciasto, które wylewałam, było zbyt grube. Było zbyt grube, dlatego podczas krojenia po prostu ciężko się kroiło. A teraz chcę Wam pokazać, jak ta chrupka rzeczywiście powinna wyglądać. Jak widziałyście na relacji, ta warstwa i jakby rozsmarowanie na całej powierzchni papieru jest bardzo, bardzo cieniutka i ona powinna